Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj mam dla Was przepis na absolutny klasyk, czyli tradycyjne ciasto bananowe. Miękkie, wilgotne, aromatyczne i bardzo proste do zrobienia. To idealny sposób na wykorzystanie dojrzałych bananów, które zalegają w kuchni. Jest świetne na podwieczorek, do kawy, na spotkania z przyjaciółmi lub jako słodki dodatek do lunchboxa. Zapraszam do oglądania. Do jego przygotowania będą nam potrzebne 3 dojrzałe banany, 100 g masła, które musimy roztopić, 5 łyżek cukru, 180 g mąki pszennej, 1 łyżka cukru waniliowego, 1 łyżeczka proszku do pieczenia, pół łyżeczki sody oczyszczonej, 1 łyżeczka cynamonu oraz 2 jajka. Rozpoczynamy od przygotowania bananów. Bierzemy dużą miskę, obieramy banany. Trzeciego banana przekrajamy wzdłuż. I odkładamy sobie połówkę do ozdobienia ciasta na górze. I banany w misce rozgniatamy widelcem. Gotowe. Wbijamy jajka. Wlewamy przestudzone masło. Wsypujemy cukier, cukier waniliowy oraz cynamon. Dokładnie mieszamy składniki. Następnie przesiewamy mąkę. Proszek do pieczenia oraz sodę. Mieszamy.
Ciasto przelewamy do formy keksówki wyłożonej papierem do pieczenia. I na wierzchu układamy banana, którego wcześniej odłożyliśmy. I tak przygotowane ciasto bananowe wkładamy do piekarnika nagrzanego do 170 stopni. Grzanie góra-dół bez termoobiegu na środkową półkę na około 50 minut. Ciasto bananowe gotowe. Pozostawiamy go do ostygnięcia. Ciasto gotowe. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.